Siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj taki krótki filmik ku przestrodze. Chcę wam coś pokazać. W tamtym kładzie, który chodzi sobie, chciałem wyjechać z garażu. Słuchajcie, po ostatniej jeździe gaz się zaciął, czyli zamarzł. No i jak odpaliłem, tak jak tego teraz odpalę, gaz nie chciał chodzić. Nacisnąłem trochę mocniej, gaz się zaciął, wskoczył na najwyższe obroty, nie chciał się wyłączyć, nie? Także musicie na to uważać. Na biegu H pamiętajcie, że nie odpalicie, jeżeli wam cyngiel nie chce chodzić, abyście chcieli ruszyć i próbować się z nim, można powiedzieć, siłować i nagle ta linka pójdzie, tak jak mi poszło, to pamiętajcie, że kład się wejdzie na bardzo wysokie obroty. Już się nie zatrzyma, tylko gaszenie kluczykiem, więc nie polecam. Polecam sprawdzić i najlepiej właśnie przed odpaleniem w ogóle sprawdzić, czy cyngielek sobie wszystko ładnie, delikatnie chodzi, nie? Ja miałem twardy, no i niestety zacząłem go tam delikatnie coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej, w końcu pękło coś w środku <laughs> i kład dał do odcinki, nie? Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.